Stanisław Wyspiański, Wesele. Akt drugi, scena jedenasta. Pan młody, hetman, chór. Chór. Hej, panie, panie Branecki, nie żałuj grosika, nie żałuj, pocałuj się z nami, pocałuj, nie żałuj dukacika, nie żałuj, dajże go nam z tej kieski. Hetman. Ha, szatańce, sztab moskiewski, znajcie pana, bierzcie złoto. Nie stoję ja pan o złoto, piekielna mnie dziś gospoda, hulaj dusza, z wami zgoda. Chór. Hulaj dusza, z nami w zgodzie, potańcujemy w gospodzie. Pocałuj się z nami, pocałuj, nie żałuj ta hetmanie kieski, braliś ta pieniążek moskiewski. Hej, hetmanie, hetmanie Branecki. Hetman. Bierzcie złoto, pali złoto. Chór. Pali pieniążek moskiewski? Hetman. Piekielna mnie dziś gospoda, diabły moją piją krew, szarpają mi pierś, plecyska, psy zjawiska, łby ogniska, szarpają, sięgają trzew. Pan młody. Wojewoda, wojewoda. Hetman. Puszczajcie, litości. Pan młody. Jezu! Scena dwunasta. Pan młody, hetman. Hetman. Ha! Przepadli kędyś. Diabli. Ktoś się doli ulitował. Rana jeno straszna boli. Puste żale, mnie nie szkoda, bo ja pan, piekielny pan. Drwię z serdecznych ran. Setkę lat przez puszczę gnam, przez bór gonię, gęsty las, przez ugory, łąki, błoń, upałami bije skroń, młotami serce wali, ogień wnętrzności pali. Każ muzyce dla mnie grać, mnie na piekło stać, ja pan, ćwierć kraju mam w ręku, a jak kto po cichuteńku powie Jezus, ja wolny na chwilę, powietrzem się zasilę. Odetchnąłem piersią całą. Bierz ty, ile złota zostało, patrz, oto niecki, diabli mi to kazali nieść, co noc tak świeżych nasypią, a sztabowi czerńcy przeklęci krzyczą za mną: panie Branecki, nie żałuj. Krew moją chlipią, masz.
Pan młody. Hetmaniłeś ty, hetmanie, chocia byłeś łotr i sam król był tobie kmotr. Przewodziłeś, przewodziłeś, a my dzisiaj w psiej niewoli. Nie hetmany, strzęp, łachmany, gruz, duszę ziębi mróz, ciebie ogień, ogień pali. Przecz już nic nas nie ocali, ani król, ani ból, ni żale, ni płakanie. Hej, hetmanie, hej, hetmanie! Dzisiaj to mój dzień miłości. Hetman. Czepiłeś się chamskiej dziewki? Polska to wszystko hołota, tylko im złota. Trza było do bękartów carycy iść smalić cholewki. Byłać ta we mnie cnota, asan mi tu Polski nie żałuj. Jesteś szlachcic? To się z nami pocałuj. Jesteś wolny. Pan młody. Bierz cię diabli. Hetman. Gębuj, widzęś nie przy szabli. Scena trzynasta. Pan młody, hetman, chór. Hetman. Ścigają psy, kąsają psy. Chór. Przeklęty ty, przeklęty ty. Hetman. Sursum corda! Serce żreją, serce mi wyjmują z trzew. Chór. Zaprzedałeś kraj, ty lew. Złotem pysk ci zaleją. Złoty pan, weselny pan, pójdźże w tan, pójdźże w tan. Hetman. Złoto pali, złoto war. Sursum corda, wiwat car! Chór. Lejcie mu do pyska żar, sięgajcie mu dłońmi trzew. Hetman. Piją krew, żłopają krew, cielsko drą po kawale. Chór. Złoty pan, weselny pan, pójdźże w tan, dalej w tan, na weselu hula śmierć, garniec pereł, złota ćwierć, zaprzedałeś czortu kraj. Hetman. Żłopią krew, czarty moskale, sursum corda, wiwat car! Chór. Huś ha, huś, haj go haj, pójdźże w tan, dalej w tan, złoty pan, weselny pan.